Madarki, skąd się wzięła nazwa kanału? Cześć, tutaj Marysia i jeśli zauważyliście, to od niedawna śmigamy z nową nazwą kanału. Nazwa Podwojeni towarzyszyła nam prawie 3 lata. Jezu, jak ten czas leci. W szczególności to widać po dzieciach. Jak zaczynaliśmy, to nasze dziewczyny ledwo co chodziły, a teraz śmigają do przedszkola i jeszcze w międzyczasie pojawił się nowy członek rodziny. Magia! Zmieniamy nazwę kanału, dlatego że nasza rodzina powiększyła się z dwójki dzieci na trójkę dzieci. Więc już nie jesteśmy podwojeni, no bo podwoić to znaczy zwiększyć dwukrotnie. A nas jest już piątka. No sporo się wydarzyło, nazwa kanału się zmienia, ale nie my. My zostajemy. No dobra, skąd ta nazwa Madarki? Słowo, którego nie ma w słowniku, ale dla nas znaczy wiele i robi się ciepło na serduszku, jak tylko pomyślę o tym słowie. Jestem Maria, Marysia. Kojarzycie bajkę o krasnoludkach i sierotce Marysi Konopnickiej? No bo patrzcie, sierotka Marysia, ma Rysia, zwierzątko, a może raczej Rysia, Ryszarda. Ale ja nie mam Rysia, ja mam Darka. Sierotka, Madarka, Madarka. I przez tę grę słów rodzina zaczęła mnie nazywać Madarką. I tak jakoś się przyjęło, że wszyscy zaczęli mówić na nas po prostu Madarki. Wszyscy w rodzinie, z mojej strony. Dlatego jak tylko się pojawiamy, to wszyscy wiedzą, że przyjeżdżają Madarki.
Madarki przyjechały!
Także Madarki to my. W szczególności, że to fajnie pasuje. No bo patrzcie, nie tylko sierotka Marysia, a raczej sierotka Madarka, bo te słowo to też połączenie naszych imion. Maria i Dariusz. Chociaż to naprawdę jest przypadek. Nazwa kanału nie pochodzi z połączenia naszych imion. Po prostu Madarki, bo mamy Darka. Dobra, ja nie przeciągam, bo nie będę Wam kradła czasu w te niedzielne popołudnie. To jest czas dla rodziny, a nie oglądania tutaj mnie. Jak się tłumaczę, dlaczego zmieniliśmy nazwę. Widzimy się w środę, gdzie pokażemy Wam, jak robimy zakupy na kilka dni i jakie potem posiłki z tych wszystkich produktów przygotowujemy. Czyli planowanie, zakupy i przygotowywanie. Takie rzeczy, co jemy bez żadnych popisówek. A Wy lubicie oglądać takie filmy, gdzie pokazujemy, co jemy, jak przygotowujemy posiłki. Zresztą ja też lubię takie rzeczy oglądać, bo można się w wielu rzeczach zainspirować. A naprawdę czasami jest ciężko wymyślać dzień w dzień co innego. A druga rzecz, którą chciałabym Wam powiedzieć tylko, to to, że mam nadzieję, że wrócimy do starej formuły naszych filmów, gdzie będą się pojawiały one 2 razy w tygodniu. W środę takie normalne nasze vlogi, a w niedzielę takie poradniki, pogadanki i wszystko, co się nie mieści we vlogach. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, a także o tych wszystkich rzeczach, do których zachęcają Was youtuberzy przy każdym kończącym się filmie. Sub, komentarz, like, dzwoneczek. Pa, pa!